Ależ piękna pogoda. Idealna, aby zajebać swojemu Doritosowi do odciny. A nie, czekaj. Nie działa. Ale za to jest już kurwa blacharsko odjebany. Nieźle. I dzisiaj za radą mojego ziomka od silników, powiedzmy, muszę znaleźć coś takiego jak kurwa olej do skrzyni automatycznej. O właśnie. I zajebać mu tam świecę. Cyk, elegancko tu ATF-em zalane. Tam se wchodzi wężyk. W sumie tego wyciągnę teraz. To wypłynęło. Dobra, wpierdolę tę świecę i poruszam się silnikiem. O. Czekamy na koleżkę od silników, a w tym momencie się tu zajmę, bo to jest już jedyne kurwa miejsce, gdzie tu jakaś ruda została taka większa. Coś tu było zajebane kurwa spodem progu. No i se troszkę zardzewiało, więc zaraz se to będę czyścił i będziemy widzieć, jak to tu wygląda. Tam sobie już powycinałem, co trzeba było, ale chłop ma zaraz przyjść. No i standardowo teraz akumulator Gold ratuje po prostu. Ratuje każdy wóz, to jest już tradycja na tym kanale. No. Działa. Dobra, czekamy na chłopa. O, tutaj kurwa, nagrywam telefonem w ogóle, bo aparacik zdech. Chłop ma kurwa kamerkę na kiju.
Kamerka na kiju, S13 do góry nogami, chłopie, widzę.
O kurwa, ale jest to. Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
<laughs> Ale zajebiste. I co, wkładasz tam w dziurkę?
Chyba na to wygląda. Dobra.
Widzisz ją?
Widzę, czyli tam jest T, tak?
Chyba tak, tak, dokładnie te.
Ale ATF-em wszystko czerwone, kurwa.
No właśnie widzę, chłopie zażygane jak... Widać coś. Znaczy widać tą dziurę, nie?
A i przez tą dziurę nie możesz przejść? To jest lepsze niż gierka zręcznościowa, kurwa, ty.
No nie wiem. No, czuję się jakby takie, wiesz, takie były dawno te kółeczka, co sobie w wodzie tak łowiłeś. Też trzeba było sobie połapać. Czekaj, bo to znak do góry nogami w ogóle.
Chłopcu se może do góry nogami ustawiać, ja pierdolę.
No może ja się opieram już o tego trójkąta tam.
Mogę ci go ruszyć, opie, delikatnie, jakbyś chciał.
No bo tu jest ten gwint, nie? A weź go rusz.
Czekaj, to przejdę od drugiej strony. Nie, ja tu ręką go pokręcę, chłopie.
Chłopie, widzę wszystkie kompresje na świecie.
No. Ała, kurwa. O.
Ty, ale dmucha.
Coś dmucha, ale deczko tylko lekko. Nie wiem, kręcić dalej?
Czekaj, czekaj, czekaj. Co tutaj się dzieje od Janie Pawlanie RX7? Czekaj, bo tu jest jeszcze chyba regulacja tego światełka.
O kurwa, chłop zgasił normalnie.
<laughs>
<laughs>
Co się tu zaraz będzie działo? W sumie pewnie nic, ale spróbować można.
Paliwo jest.
Ostro jest.
Iskra jest, ATF jest, wywar z Igi Świątek jest.
Gaśnica nie ma.
Gaśnicy nie ma.
Tutaj jestem tym ECU paliwowym. Jakby się palił, to bez paniki. No.
12 seconds later.
Okej.
2 hours later.
No, o. Już wypurkał benzynę.
2,000 years later.
Odpaliło. <laughs>
O Kurwa.
Jak po tym dymie możecie zauważyć, silnik działa. Chodzi elegancko, nie no, jazz. A jest tak, jakby jedna albo dwie Apexy coś łapią i normalnie z rury leci dymek i coś tam próbuje ten silnik, tak by chciał. Ale nie do końca, ale sprawdziliśmy tam kamerką i śrubokrętem i niektóre Apexy stoją jak chuj, więc zalejemy kurwa ATF-a na pizdę do pełna i zostawimy go tu na trochę. No i będziemy próbować następnym razem. Już tam ledwo przyjechałem, a już koteczek się zapoznaje z nowym sprzętem po prostu. Obwąchuje chłopie zderzaczek. <laughs> Jesteśmy dzisiaj z powrotem tu u chłopa.
To jest ten dzień.
Tylko że dziś będziemy coś robić, a nie <laughs> przesiedzimy <laughs> pół dnia na planowaniu.
Tego nie wiadomo.
No w sumie, kto wie, jak to się skończy. Ściągnęliśmy drzwi błotniczek. Przygotowywujemy się tutaj do tego progu na dobry początek. Chłop tam jedzie z zaginionymi koniami mechanicznymi. Cyk. To jest po prostu legendarne pierwsze cięcie.
Lekko idzie.
Pierwsze cięcie jest zakończone i zwieńczone takim fantastycznym widokiem po prostu. To jest najnowsza technologia w dziedzinie kurwa lekkości materiału, nie? <laughs> Z kozak. Zajebiście. Patrzcie, jak tu jest już kurwa leciane po prostu medenym sprayem na swary. <laughs> Chłop się tu cieszy, kurwa.
Jak ktoś chce zamknąć swarę, to tym sprayem.
O, tu już jest wycięte kurwa co trzeba i będzie zaraz wspawane co trzeba. Ale zajebiście, to jest kurwa po prostu powierzchnia nieskazitelna. <laughs> O chłopie. Piesek przyszedł, a on będzie spawał, ale jest w kolorze takim miedzianym. Ty. <laughs> Chłopie, nagrywam to, bo to co tu się dzieje, to jest naprawdę, chłopie, magia po prostu spawania. O kurwa, wewnętrzny prożek, ale se tu siadł. Tak stąd wyciągnięty, nie? Od środeczka z podłogą. Lala. La, la. Chłop tu już będzie mieszał podkładzik.
Już będziemy malować.
Już będziemy malować normalnie w kolor. Kolor taki szary.
Taki będzie. Sasha Grey.
Zajebisty. Dobra, będzie nagrane, jak już będzie wstawione, co się będę bawił. No i co? Hejterzy. <laughs> Hejterzy, patrzcie na to. Ale jest próg. Normalnie jest po prostu próg w aucie, w którym nie było progu, nie?
Niczego nie było.
Od środeczka z podłogą połączone. Jeszcze tam z przodu łatka i z tyłu łateczka, ale ja pierdolę.
Tyle roboty odjebane.
No i to kurwa w sumie w ile? 4 godziny?
No.
Także jutro jak tu od rana ruszymy, to spalimy kapcia pod wieczór, nie?
Wieczorem będzie jeździć.
<laughs> Ale fajnie to wyszło. Jestem z siebie zadowolony.
Jest pachura, to fajnie wyszło.
Ale spawareczka, powiem wam, Kedi. Kurwa, spawarka Kedi. Nie kupujcie, znaczy kupujcie. <laughs> Zajebista. Dobra, elo. Dzisiaj miał być drugi dzień spawania S13 Arasa, ale jesteśmy znowu tutaj, bo wyszły pewne komplikacje, także w tym odcinku będzie po prostu wszystko. Będzie to odpalanie S13, szambiarka, wszystko, wszystko. Patrzcie, jak tu sobie odjebałem, nie? Kurwa. Patrzcie na to. Patrzcie na to. Patrzcie, jak tu jest fantastycznie. O. Widzicie to? Wszystko odjebane, przeleciane epoksydem. I można, ała. I można to teraz ten, znaczy muszę sobie wyschnąć, ale później szlifen i szpachlen. Normalnie dłubię se z RX7, maluję tu jakieś pierdoły, szpachluję, szlifuję, ale to wam pokażę zaraz. A tu przyjechał chłop z zagranicy. Co chłop jeszcze przyjechał z prezentami, nie? Zaraz to wam kurwa pokażę. <laughs> Normalnie chłop gada, a jak pasuje, to bierz kurmi, to nie będzie potrzebne do niczego. <laughs> Jebana.
To będzie pasować, nie?
No. Ale fajna ta felga, zajebista. Kurwancko. Kozak fuj, zaraz będziemy to mierzyć do trupiary. A ja wam pokażę plus minus, co tu odpierdalam od 2 dni. Ja pierdolę. <laughs> No, coś kiedyś z tego może będzie.
Mocno.
Muszę poskładać w końcu ten odcinek, bo już mamy chłopie spawanie progów u Arasa, próby odpalenia tego nagrane. Później jak ja żem tu spawał jeszcze te łatki, a właśnie jeszcze jak spawałem łatki, mogę to na 3 sekundy?
No.
To później żem sobie elegancko takim <laughs> zajebał taką pastą, masą uszczelniającą wszystko. Tutaj też, gdzie była jakaś ruda, to seam sealerem zajebane. Elegancko. I tam od środeczka. O, chłopy. Ale będzie. Kiedyś. Za 5 lat. <laughs> Patrzcie to. Żabek, weź tam kucnij. Miniaturka to chyba jednak będzie to. O chłopie.
Ale jestem zadowolony, stary.
<laughs> Ale jest super.
W końcu to
Zajebiste to będzie.
Mocne w chuj, no trzeba ogarnąć tak, wiesz, chłopie. Na zicher spasik tu.